Witajcie, moi kochani, w kolejnym odcinku z serii Minecraft z MCM-em. Odcinków nie było bardzo długo, tak wiem, ale za to ten odcinek będzie na pewno bardzo specjalny. Myślę, że warto było na niego czekać. Słuchajcie, nie ukrywam, że już mi się tutaj trochę nudzi w tym domku, a ja nie jestem osobą tak na tyle kreatywną, żeby budować ile wlezie. I nie wiem, zapychać tę mapę jakimiś budowlami. No myślę, że trochę tu jest już wybudowane. Co by tu więcej jeszcze powiedzieć? Trochę jest tu już wybudowane, jak widzicie. I obiecywałem tam już niektórym, mówiłem, może niektórzy jeszcze nie wiedzą, że kiedy zabiję Ender Dragona, udostępnię wam mapkę. Może już niektórzy wiedzą, co dzisiaj zrobimy. Tak, dzisiaj udamy się do Endu. W tym celu będzie nam potrzebne 12 oczu, no chyba oczu Ender Dragona. Sorry, co ja gadam. Endermana. O, tutaj nie mam nic. Więc ja teraz je jeszcze zdobędę, bo jak widzicie, już się przygotowałem, ale teraz przypomniałem sobie jeszcze o tych oczach. Dirta mam do podsadzania się, łuk. O, jeszcze kilof muszę wziąć. Więc ja się teraz jeszcze... Albo dobra, już z wami pójdę, bo potem krzyczycie, że za krótkie są odcinki. Tak, więc się wrócimy. <clears throat> Przy okazji trochę pogadam. Słuchajcie. Nie jest to dzisiaj na pewno ostatni odcinek z tej serii, bo dzisiaj na pewno Ender Dragona nie zabijemy. Zabijemy go w którymś z kolejnych odcinków, ale jeszcze nie dzisiaj. To po prostu będzie... Teraz będzie cykl odcinków z Enderu. Słuchajcie. Dodatkową rzeczą, którą jeszcze zrobię, bo jeszcze nie zrobiłem, ale zrobię, jest to dopisanie przed wszystkimi odcinkami Minecraft z MCM-em, a i przed wszystkimi odcinkami dopisanie sezon pierwszy. Coś tam może wam sugerować. Tak, zamierzam nakręcić kiedyś, ale podkreślam kiedyś, sezon drugi. Czekajcie, zrobimy sobie. O, są oczy. 16, no dobra, to starczy. Zrobię sobie jeszcze kilof tylko szybko. Bo strzał mam też naprawdę dużo. I udostępnię wam Mapkę, kiedy już zabiję go, tak? Kiedy już tutaj wrócimy, pojawimy się na spawnie. I kiedy już skończymy tą przygodę całą z Enderem. Dobra. Oczy mamy. Mamy dwa kilofy, weźmiemy... Nie no, dirta już mamy wystarczająco, myślę. Pochodnie też się mogą przydać, łopata jest. Chyba już nic nie zapomniałem. Dwa miecze są. To jest sharpness 1, ale i tak myślę, że częściej będę używać. Chociaż może jeszcze wezmę jakiś miecz. Tylko że tutaj mam dwa Bane of Arthropods, czy jak to się tym czyta, ale... Dobra, weźmy je. Niech będzie, coś my tu jeszcze mamy? Coś my tu jeszcze mamy. Nie, nic już nie mamy. No więc słuchajcie. Nie będę was może teraz przynudzać, jak już tam idę, więc szybko się tam udam. I widzimy się... Jeszcze sprawdzę, czy wszystko mam. No, wszystko mam, wszystko mam. Dobra. I widzimy się... Nie, jeszcze drewno wezmę, na wszelki wypadek. I widzimy się tam na miejscu. To cześć. No dobra, moi drodzy, jesteśmy na miejscu. Przyciszyłem troszeczkę mikrofon, żeby było mi troszkę wyraźniej słychać. I co? Chwilę, weźmiemy tę łopatę. Musimy się kopiemy, nie? Od razu mówię, że w Endzie będę grać na Peacefulu. To dlatego, że... Już wam mówię dlaczego, sekundę. To dlatego... I teraz też gram na Peacefulu, może już zauważyliście. Sorki, już kończę. To dlatego, że wszędzie będzie latało pełno Endermanu. Tak, będzie wszędzie pełno będzie Endermanów i będzie się głupio grało. Więc słuchajcie, mamy wszystko. Łuki mamy. Jeszcze wziąłem drewna trochę. To co? Jeszcze sprawdzę, czy się nagrywa chwilę. Dobra, nagrywa się. Sprawdzę teraz, czy się ten film nagrywa. Nagrywa się, dobra. Wskakujemy. Oby mnie nie wywaliło gdzieś na jakiejś wyspie, proszę. O lol. Czemu mam wrażenie, że życie włosa jest na zero? A, bo miałem laga. Czemu mi laguje dragona? Aha, pozdro. Całe szczęście on nie zabiera... Spadaj. Całe szczęście on nie zabiera życia, jak kogoś wleci. No to co, słuchajcie. Myślę, że się możemy już podsadzać powoli, żeby nas tutaj nie wleciał. O, właśnie w ten sposób.
Jak spadniemy zaraz, to się nie zdziwię. No dobra, z tej wysokości już się możemy zabić. Jest! No i teraz będzie mały problem. Teraz trzeba by tutaj zrobić... Ups, telefon. Przepraszam was. Teraz trzeba by tu zrobić małe takie coś. Żeby mi tu nie walnęło. O, dobra. Okej, jeden spawn rozwalony, może od razu mi się uda ten też rozwalić. Jest. Wow, prawie mnie zrzucił. Fajnie, kurde. Może tamten mi się jeszcze jakoś uda. Przepraszam was za ten telefon, ale miałem wstawić ziemniaki. Dobra, myślę, że dzisiejszy odcinek skończymy jak rozwalę. Może mi się uda rozwalić te wszystkie... Idź sobie. Nie lubię cię. Świetnie, dzięki, że mi rozwaliłeś wieżę. O, forever. Zniszczę cię zaraz, idź sobie. Idź do mamy. O, tu jest fajny taki mały. Więc o tym cienias co myślał, żeby nie rozwalę tego. Gdzie mi tu latasz przed oczami? Ja tu kręcę. O, patrzcie, jakiego mam ładnego skilla. Dobra, żartowałem. On do mnie nie leci, prawda? Trzeba go usunąć stąd. A, widzicie, to jest taki trik, jak on do mnie będzie leciał, to ja go zawrócę normalnie. Gdzie on jest? Dobra, rusz mi tyłek. O! O lol, ale fuks. Dobra. Gdzie mi jeszcze zostały? Teraz tamta strona cała mi jeszcze mi została. Potem jak rozwalimy je, sprawdzimy, czy przynajmniej przypadkiem mi się coś nie buguje. Czy będę mógł go zabić i skończymy odcinek. Może sobie wykopiemy jakąś dziurę w tym endstone. Mój kolega to nazywa ser. Ciekawe. W zasadzie dużo osób to nazywa ser, z tego co wiem. Ty! Czy znalazł, kurde. O, taka ja nie umiem zrobić. Dobra, może podejdę tam po prostu. Ale miałem dobry obiadek. Dopiero ze szkoły wróciłem, już nagrywam. Widzicie, jak jestem dobry, nawet lekcji jeszcze nie zrobiłem. A z tym co poradzimy tak, tu się podsadzimy. O, strzały nam się pozbierają. Właśnie, trochę mi szkoda strzał na to.
A, jest, dobra. Chyba już się niczego nie czepia, tak mi się zdaje, więc myślę, że możemy już spokojnie zejść sobie w dół. I gdzieś tutaj. A, zapomniałem, że tu spaść nie można, bo jak się spadnie, to będzie fail. Tak zwany. O, o, o. No, trzeba sprawdzić, czy... Leci tu. No, Jezu, pipo. O, dobra, dobra, nie regeneruje mi się. Więc słuchajcie, tutaj jest mniej więcej tak środek, więc tu sobie wykopię coś. Przy okazji zbiorę trochę tego endstone'a. Tu trzeba ostrożnie kopać, bo tu się w każdej chwili może skończyć grunt pod nogami. O, mam pełne eku. A to zaraz sobie zrobimy skrzynkę. Mam nadzieję, że tu można robić skrzynki. Że tu się mi ten smok nie rozwali tej skrzyni. O, ładnie. Jak to mawiają się, serek zebrał. Dlaczego ten smok tu wleciał? Czyżby tu coś było zbugowane? No nic. Fuck! A idź sobie. Co się tu zostawiłem? Ta, dirta trochę. Nie wiem, co jego mi bardziej szkoda, strzał czy dirta? Dirta, dirta już mi w zasadzie teraz niepotrzebny. Już wszystkie rozwaliłem te wieże, myślę, że to dłużej trochę potrwa. Idziemy go ubijać trochę. Ziemniorze. O, tu leci, patrz, ziemnior, ziemnior atakuje, uwaga! Będą jaja, jak będę go zabijać, bo ja... Patrz, jaka będzie buła. Boom headshot, boom headshot, kurde, nie trafiłem teraz. Czekajcie, sprawdzę, ile się nagrywa i pójdę wstawić ziemniory, babcia będzie zła. To cześć. No dobra, słuchajcie, ziemniory wstawione. I z tego, co zobaczyłem, teraz jest około 11-12 minut, więc myślę, że już powoli czas trochę kończyć. No, teraz boss ma 7/8 życia, już 1/8 żeśmy mu zebrali, więc myślę, że w następnym odcinku już spokojnie uda nam się go zabić. A jeżeli mi się nie uda, no chcę skończyć serię w 12 odcinku, no to jest chyba 11, tak. Jak mi się zdaje, a jak nie, to się mylę, przepraszam. Napiszę coś na adnotacji, bo to potem sprawdzę. A ja teraz idę ten odcinek renderować, konwercić, tam wrzucić i pozmieniać, żeby pisało sezon pierwszy. Może zaraz będzie miał 6 ósmych.
Słaby jestem z matmy, wiem. Idź sobie. Pozwoliłem ci wjeżdżać do mnie do domu? Idę? Pipa się znalazła. Ale obrywa, patrzcie. No, patrzcie, jak mu prawie już pum, puch, puch, HP mu prawie zabrałem. Dobra, słuchajcie, można tak w nieskończoność nagrywać, a mi się niedługo kończy limit, bo nie chce mi się SMS-ów wysyłać, więc ja się teraz będę z wami żegnać i do zobaczenia w kolejnym odcinku, który to już będzie prawdopodobnie odcinkiem ostatnim. Tak, to cześć.